Od początku wojny na Ukrainie propaganda machiny Putin, przy użyciu morderczych metod, nie spotkała się z wystarczającą opozycją obywatelską. Opozycja naprawdę zagrażająca Putinowi została wcześniej brutalnie usunięta na margines polityczny. Pozostałości niezależnych mediów zostały wyciszone w pierwszym miesiącu specjalnej operacji. Podobnie jak napaść na sąsiedni kraj odnosi się do reżimu burzliwym 2022 roku. Wielu martwiło się rozwojem sytuacji Rosjan, które uciekło do innych krajów. Wśród nich są także ci, którzy wylądowali w Polsce. Jednym z nich jest Wibrezław, popularny twórca internetu, który w lutym przeprowadził się z Rosji do Gdańskiego. Najnowszym filmie opowiedział o 10 różnicach między swoją ojczyzną a Polską. W miniaturze możemy przeczytać: Polacy. Jak tak żyjesz? Cudzysłów. Prowokacyjne pytanie sugeruje, że w nagraniu Rosjanin skrytykuje Polskę. Ale jest zupełnie inaczej. Jako pierwsza różnica wskazywał na bloki mieszkalne, które w Polsce są znacznie ładniejsze niż w Rosji. Jestem zdumiony. Wszystkie balkony są czyste. Wyglądają schludnie, wyjaśnia autora filmu. Rosjanin powiedział również, że w swoim kraju prawie wszystkie ulice mają ogrodzenia na drodze. Możesz łatwo zgadnąć, że chodzi o bezpieczeństwo. YouTuber zaprzecza jednak tej pracy, wyjaśniając widzom, że zgodnie z badaniami, po uderzeniu w samochód na barierach, część ochrony metalu może również uderzyć człowieka. Zaskakujące słowa rosyjskiego. Ocenił polskie drogi. Co ciekawe, Wiaczesław pochwalił stan polskich dróg, które są często krytykowane przez lokalnych kierowców. Segregacja śmieci jest również ważnym czynnikiem w Polsce. W Rosji niektórzy rzucają śmieci nawet przez balkon. Nikt ich tam nie segreguje. W Polsce znajdują się również różne ciężarówki, które otrzymują śmieci, podkreślają zaskoczonego rosyjskiego. W następnym miejscu w YouTuber był transport publiczny. Pochwalił system dzięki, za którą możesz zapłacić za bilet online. W porównaniu z Rosją w Polsce zdecydowanie więcej osób decyduje się na psa. Są też znacznie mniej bezdomne. Co więcej, w naszym kraju nie czujesz spalonego węgla na ulicach. Oceń jakość naszego artykułu. Twoja opinia pozwala nam tworzyć lepszą treść.